Czyli jesteśmy tutaj, próbę czasu wytrzymała, z jaką korektą?
Z korektą taką, że nie tylko niedziela, a cały wolny weekend, zaczynając od małego, małego weekendu, to znaczy środy.
No nie, nie, trochę przesadzasz, a kto będzie zarabiał na moją emeryturę?
Halo? Dziecka, wieczór, piątek, stoję, haruję.
Aha, zarabiasz, no dobrze.
Zarabiam.
Proszę Państwa, jeszcze jedno pytanie możesz mi tylko zadać.
Mogę?
Tak.
Gdybyś jednym zdaniem miał określić, co te lata 60. Różniło od tych dzisiejszych.
No wiesz, różniło niewiele w sumie, jeśli chodzi o muzykę. Może poza tym drobiazgiem, że gdyby w latach 60. tak publiczność szalała jak dzisiaj w amfiteatrze, to pewnie już by była wyprowadzana przez milicję obywatelską.
Dzisiaj się udało i wszyscy jesteśmy.
No i dlatego uprzejmie dziękuję Państwu za tę atmosferę. Kończymy koncert o latach 60. Za uwagę dziękuję uprzejmie Państwu Marcin Mann
Syn, ojciec Wojciech Mann.
i reżyser Leszek Kumański, mistrz tego dzisiejszego.